Cześć dziewczyny, zapraszam Was dzisiaj na wielki haul, czyli na zakupy, które poczyniłam ostatnio. Po pierwsze chciałam Was przeprosić za to światło, nie mogłam dzisiaj sobie miejsca znaleźć i mam lampkę naprzeciwko siebie i mogę trochę się świecić. A po drugie, nie zwracajcie uwagi na moją fryzurę, bo po prostu spięłam włosy z tyłu i takie są troszeczkę w nieładzie. Ale nie o tym będę dzisiaj mówiła. Byłam ostatnio na zakupach. Nie jednorazowych, ale kilka dni pod rząd po prostu chodziłam po różnych sklepach i wybierałam sobie coś dla siebie. Nie mam dużo ubrań w tym momencie takich normalnych dla siebie, bo mam albo wszystko za duże, albo za małe, więc po prostu musiałam sobie coś kupić. Wiem, że ten haul będzie bardzo, bardzo długi, bo naprawdę sporo tego mam i chciałam Wam to wszystko pokazać. Pierwszą rzeczą będzie sklep CCC. Tam, gdzie kupuję zazwyczaj buty i torebki, jakieś akcesoria. Kupiłam sobie dwie torebki. Pierwsza torebka to jest taka, już ją widziałyście w outficie. Czarna, to znaczy biała z czarnymi takimi ciapkami, uszkami tutaj. Oczywiście to nie jest skórzane, tylko taka ekoskóra. Ma takie fajne tutaj zapięcia. I powiem Wam, myślałam na początku, że to są różne kieszonki, bo ona ma tutaj, tu ma suwak, tu ma suwak i po środku jeszcze ma suwak. A to nie jest tak, tylko to się otwiera po prostu wszystko i jest dostęp do tej samej tutaj przegrody, tej głównej takiej. W środku też ma przegródkę. Ma przegródkę na zameczek, ma przegródki takie dwie, takie po prostu jak zwykle torebki mają. Z tyłu jest też przegródka właśnie na zamek i po bokach również dwie przegródki. Ona jest taka, ona nie jest strasznie duża, to jest taka średnia wielkość torebki. I drugą torebeczką, aha, i ta kosztowała 99 zł. Mam tutaj cenę, więc już ją nosiłam, dlatego jest odpięta po prostu cena. Kolejną torebką jest również z CCC i tak samo jak tamta z serii Jennifer. I ta już kosztowała 69 zł, więc troszeczkę tańsza i ona jest taka malutka, fajna do ręki. Na lato myślę, że będzie fajna, chociaż też jest, wydaje się, że jest pakowna. Tu ma kieszonki również po bokach. Tutaj się otwiera i tutaj jest jedna główna kieszonka na suwak.
Wyściółana taką fajną wyściółką. <laughs> I tu ma kieszonki i tutaj oczywiście na suwak tak samo. Bardzo fajna, kolorowa, taka żywa. Myślę, że do wszystkiego będzie pasować, bo tu różne są właśnie kolory w niej. A więc zaczniemy od sklepu H&M. Będę troszeczkę hałasować, bo muszę po prostu to z torby powyjmować i Wam pokazać. Pierwszą rzeczą są spodnie, które już widziałyście również w outficie. Wyglądają one tak. Na pewno w całości ich nie zobaczycie, ale to są takie po prostu rurki. Mają przepiękny kolor, taki właśnie zielony, pistacjowy, troszeczkę podobny do ubrań pana doktora. <laughs> Jakiegoś właśnie przy operacjach, jak noszą takie wdzianka, to właśnie taki kolor podobny jest. Ale bardzo modne w tym sezonie, więc przepraszam Was, że będę troszeczkę zmieniać kolor. Nie wiem, dlaczego aparat mi tak wariuje zawsze, jak pokazuje coś i zmienia mi kolor, jak jest sztuczne światło. No to właśnie te spodnie, bardzo ładne, bardzo fajnie, noszą się fajnie. Mam do Was pytanie jeszcze. Jeżeli macie właśnie te spodnie z H&M-u, czy one farbują? To po pierwsze, no myślę, że farbują, ale czy ten kolor po prostu się zmywa? Czy one po prostu zmywają się i robią się coraz jaśniejsze, aż w końcu białe? Tak mi się coś wydaje, wiecie, bo uplamiłam je oczywiście, jak to ja, i przetarłam je taką chusteczką wilgotną. I one robiły się w tym miejscu takie jaśniejsze, więc boję się po prostu, że ten kolor się spierze. Jeżeli miałyście te spodnie, to odpowiedzcie mi właśnie na to pytanie, czy one się spierają, czy ten kolor schodzi. Kolejną rzeczą z H&M będzie taka bluzeczka. Ona jest taka kremowa i ma takie fajne złote niteczki. Tak wygląda. Fajnie właśnie można ją założyć i tak opuścić na jedno ramię. Bardzo fajnie to wygląda. Troszeczkę taka luźniejsza. Bardzo fajna i ona kosztowała 39 zł 90 groszy, więc naprawdę śmieszna cena jak za taką bluzkę. W ogóle zauważyłam, że w H&M są bardzo fajne ubrania i w niskich cenach. To był ostatni sklep, do którego poszłam i po prostu żałuję, że nie poszłam wcześniej do niego <laughs> najpierw, bo bym dużo więcej rzeczy tam kupiła na pewno. Więc ta bluzeczka bardzo fajna. Możecie zobaczyć, mniej więcej tak wygląda. I kolejne trzy bluzeczki to są już takie zwyczajne bokserki. Jedna jest w takim kolorze i one były po 19 zł 90 groszy. Taka bordowa, Taki kolor, jak on się nazywa? Koralowy. Bardzo fajna też. Z miłego materiału, z takiej bawełny. Wydaje się, że to bawełna jest. Rozciągliwy, bardzo fajny. I ta biała, co mam na sobie, również z tej samej serii. Kolejny sklep to będzie Stradivarius. I w Stradivariusie byłam na początku, to był pierwszy sklep, do którego poszłam. I tam wyhaczyłam bardzo fajną bluzeczkę. Tutaj jest taka bawełniana i ona jest biała. Nie wiem, czy tam zobaczycie dobrze w tej kamerce. A z drugiej strony z tyłu jest po prostu prześwitująca. Nie wiem, jaki to materiał jest, tak wam szczerze powiem. Ale bardzo fajnie to wygląda. I również jest taka luźna i można ją opuścić śmiało na jedno ramię. I tu ma takie jeszcze zawiązywanie, takie sznureczki z tyłu. Po prostu się zawiązuje. Na pewno będą jakieś outfity, więc będziecie widziały dokładnie, jak to wygląda. I ta bluzka kosztowała 44 zł 90 groszy. Kolejną bluzką jest taka, ja to będę traktowała głównie jako narzutkę, po prostu jakąś bokserkę, nie wiem, nawet białą, czy jakiś inny kolor założę pod spód i na wierzch tą bluzkę. I ona jest różowa. Również jest, coś mnie teraz tknęło na takie bluzki właśnie z jednym ramieniem, takim, że jedno ramię opada w niej, bardzo fajnie to wygląda, tak seksownie. I ona jest taka, i ją się po prostu zakłada i ona jest taka bardzo, bardzo luźna. Troszeczkę ją podciągam do góry tutaj i bardzo fajnie to wygląda. Rękawki ma takie, ala, nie wiem jak to się nazywa, Batman? <laughs> Nie pamiętam, jak wy to nazywałyście, ale takie fajne, rozkloszowane. Tak wygląda. Kolejną rzeczą jest kolejna bluzka. Również z tego samego sklepu. Od razu Wam cenę powiem, ona kosztowała 69 zł 90 groszy. Jest to bluzka, która jest bardzo modna teraz, taki kształt. Czyli o, idzie tak, tu ma wycięcie, nie ma rękawów. No i jest taka po prostu do, nie wiem, do bioder. I ona ma przepiękny kolor, taki ecru i taki prześwitujący, po prostu koronkowy. Piękna jest, bardzo mi się podoba. I z tyłu ma zameczek. Żałuję, że nie jest złoty, bo myślę, że ładniej by ze złotym zamkiem wyglądała. Zamek jest po prostu srebrny.
Tak. Kolejną rzeczą z tego sklepu będzie spódniczka. Zaraz Wam powiem cenę od razu. 59 zł 90 groszy. Spódniczka jest granatowa. Jest dosyć krótka, z tym, że ona nie jest bardzo krótka. Ona tak jest mniej więcej przed kolano, może troszeczkę mniej niż przed kolano. No taka mini. Będę może trochę nieskromna, ale wydaje mi się, że mam dosyć ładne nogi <laughs> w porównaniu do mojego brzuszka. I ta spódniczka właśnie fajnie opina tutaj brzuch i ładnie nóżki wystają, więc bardzo seksownie to wygląda. Ona jest granatowa. Tu ma takie kieszonki i taki ze skóry ekologicznej takie wstawki tutaj. Również outfity będą, więc na pewno będziecie widziały dużo lepiej. Kolejną rzeczą są spodnie. Spodnie, zaraz wam powiem cenę, 89 zł 90 groszy. To są spodnie rurki, ale z materiału i one są dosyć rozciągliwe, granatowe. One wyglądają podobnie jak leginsy, z tym, że mają tutaj guziczek, zamek błyskawiczny, z tyłu kieszenie. Tak wyglądają. No i po prostu takie rureczki. Teraz ostatnia rzecz właśnie ze Stradivariusa, jest to sukieneczka i ona kosztowała 89 zł 90 groszy. Jest ona taka. Tak idzie. Bardzo modne są sukienki właśnie w tym sezonie takie, jak mam tą. Rękawek taki krótki, dekolcik w łódeczkę i ona idzie, zaraz wam pokażę, już nie będę wstawała. Ona idzie tak. Na pewno też outfit jakiś zrobię. Ona jest tak mniej więcej przed kolano. Tutaj ma fajne takie, jak to się nazywa, oddzielenie. Tak wygląda. Bardzo ładna. Aha, i z tyłu ma właśnie modny, tak jak wam mówiłam, zameczek taki i on jest już złoty. Śliczna jest ta sukienka. Ok, dziewczyny, to z Stradivariusa wszystko. Kolejnym sklepem będzie sklep. Ja Wam tutaj gdzieś napiszę nazwę, jak ten sklep się nazywa, bo nie wiem, jak się wymawia i nie będę się ośmieszała. I z tego sklepiku, właśnie w tym sklepie były duże przeceny. Było 30-40% zniżki czy coś takiego. I tam właśnie kupiłam sobie taką kurtkę. Jest to kurtka jeansowa na guziczki, znaczy na takie zatrzaski. Fajny taki motyw ma kwiatków na kieszeni.
Tak. I tutaj z boku również taki sam przy kieszeni, tak, przy kieszeni. Trochę taka poprzecierana. I ona jest dosyć krótka, ona sięga mniej więcej do pasa. Rękawy również takie na zatrzaski. Bardzo fajna. Właśnie długo polowałam na fajną kurtkę taką jeansową i w końcu dorwałam ją. I jeszcze była przeceniona z 229 zł i 90 groszy na 137 zł i 94 grosze. Więc całkiem fajna cena, przyzwoita, jak na taką kurteczkę fajną z jeansu. Kolejną rzeczą, którą kupiłam sobie w tym sklepie, była ta narzutka. Ją widziałyście w outficie. Fioletowa. Ona jest taka jakby sweterowa. Nie wiem, jak to opisać. Rękawy ma takie długie. Bardzo fajna. Ja lubię takie właśnie narzutki, żeby jak jest troszeczkę chłodniej, na jakąś bluzeczkę zarzucić sobie coś i bardzo fajnie to wygląda, ożywia strój. I jeszcze prawdopodobnie wrócę po inny kolor, po taki indygo, taki granatowy, niebieski. Później Wam pokażę, taki trochę zielonkawy. <laughs> Sorry. I ona kosztowała... I ona kosztowała 99 zł i 90 groszy, ale ona była przeceniona i gdzieś po prostu wyrzuciłam tą kartkę z ceną taką ostateczną. No nie wiem, może jakieś 60 zł kosztowała, czy coś takiego. Kolejną rzeczą z tego sklepiku były spodnie jeansowe. Jak wiadomo, jeansów nigdy za wiele, a ja niewiele jeansów mam w tej chwili, które na mnie pasują. I to są takie jeansiki. Bardzo fajne, naprawdę już w nich chodziłam, więc bardzo wygodne. I one są troszeczkę, dosłownie naprawdę minimalnie rozkroszowane na końcach. To nie są do końca rurki. Nie wiem, czy zauważycie to. Praktycznie tego nie widać, ale tak dużo lepiej się układają takie spodnie niż rurki. A również troszeczkę poprzecierane, chociaż niewiele. Z tyłu wyglądają tak. Mają tu takie fajne cekiny, takie diamenciki tutaj przy kieszeniach. Naprawdę bardzo fajne, wygodne, porządne dżinsy. Bardzo mi się spodobały i dlatego je kupiłam. I cena, nie wiem, gdzieś mi się zapodziała ta kartka z ceną. One kosztowały, nie wiem, w granicach 130 zł, 129 może, czy coś takiego. Nie pamiętam dokładnie. Bardzo fajne, bardzo wygodne naprawdę dżinsy. To podstawa dla mnie. Kolejną rzeczą z tego sklepu była bluzeczka. To jest bluzka taka, bez ramionczek, znaczy bez ramionczek, bez rękawów.
Tutaj jest troszeczkę taka, więcej ma materiału i to tak fajnie tutaj się układa. Ma motyw taki niebieski. Zaraz, jaki to jest? Nawet nie wiem, jaki to motyw. Taki, jakieś plamki porobione. No, bardzo fajna, porządna bluzeczka. Również w niej chodziłam i ona kosztowała... Początkowa cena to była 99 zł 90 groszy i przy 30% zniżki było 69 zł i 93 grosze. Więc myślę, że jest ok. I ostatnią rzeczą z tego sklepu była spódniczka. Spódniczka przepiękna. Ona jest taka właśnie w kolorze trochę białym, trochę krwi. Ciężko opisać, ale to nie jest do końca biały kolor. Pod spodem ma właśnie taką podszeweczkę białą, a na wierzchu koronkę. Przepięknie to wygląda. I ona jest tak przed kolanką. Mam nadzieję, że zobaczycie. Będzie na pewno outfit tak samo. I tak jak można zauważyć, ona jest troszeczkę rozkloszowana na dole, ale naprawdę bardzo mało. Bardzo fajna. Z tyłu ma zamek błyskawiczny. Bardzo fajna, taka elegancka naprawdę spódniczka. Na jakieś wyjście do restauracji czy coś, czy ze znajomymi, naprawdę bardzo fajna. I ona kosztowała początkowo 155 zł, a ja ją kupiłam za 108 zł i 50 groszy. Za taką spódniczkę naprawdę porządną, myślę, że to nie jest duża cena. Dziewczyny, na dzisiaj to wszystko. Ja idę teraz spać. Rano jeszcze wybieram się do sklepu. Zrobię tam jeszcze parę rzeczy sobie dokupię i pokażę Wam po prostu zaraz do tego filmiku po prostu wgram drugi filmik jutro zrobiony. Więc będziecie mogły zobaczyć wszystko razem. Na pewno będę inaczej ubrana i może w innej scenerii, zobaczymy. Także zapraszam Was do drugiej części. Pa! Witam dziewczyny w drugiej części, już na następny dzień. Byłam na zakupach, dzisiaj jeszcze dokupiłam to, co potrzebowałam i właśnie Wam pokażę. Zrobię to bardzo szybko, bo poprzedni filmik wyszedł mi bardzo długi i naprawdę długi ten <laughs> filmik będzie, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie. Byłam w H&M-ie, tak jak Wam mówiłam na outficie o takich niebieskich spodenkach i właśnie sobie je zakupiłam. I one kosztowały 79 zł 90 groszy, czyli one były troszeczkę tańsze niż te zielone, co Wam pokazywałam. One są z innego materiału i troszeczkę inaczej wygląda to zabarwienie w tych spodniach. Znowu będę zmieniać kolor, no ale trudno się mówi. Co Wam mogę powiedzieć? No, wyglądają tak. To są rurki.
Mają przepiękny niebieski kolor, taki błękitny. Zaraz Wam pokażę, jak one razem wyglądają, te spodnie. Pokażę Wam, dziewczyny, jak te kolory się różnią. To są te zielone, a to są te błękitne. Mam nadzieję, że tam będziecie widziały mniej więcej te różnice w kolorach. Jakiś outfit na pewno zrobię, może nawet na dworzu, więc będzie lepiej widać kolory. To są rureczki. Nie mają żadnych wstawek, po prostu takie zwykłe, niebieskie, piękne rurki. Naprawdę bardzo jestem zadowolona z tych spodni. I kolejnymi rzeczami, które jeszcze <laughs> musiałam dokupić, była niebieska spódniczka w identycznym kolorze jak spodnie i identyczny materiał. Błękitna, przepiękna. Ona jest taka mniej więcej przed kolano, może troszeczkę mniej nawet niż przed kolano. I to jest taka ołówkowa spódniczka. Tu ma rozporek taki malutki, bardzo malutki taki rozporeczek. Suwak, oczywiście złoty, mój ulubiony. <laughs> I takie kieszonki, to znaczy to nie są kieszonki, tylko taka imitacja kieszeni. No jest piękna, naprawdę bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że zobaczycie kolor tej spódniczki, jak nie, to tak jak mówiłam, zrobię jakiś outfit może na dworzu. Kolejną rzeczą, którą sobie kupiłam, była sukieneczka. Ona była z tego działu Basic i podpisana w ogóle jako bluzka. Nie wiem czemu. Ona jest bardzo długa i to jest na pewno sukienka, to nie jest <laughs> żadna bluzka, bo ona sięga przed kolano. Jest czarna, z białymi takimi ciapkami i granatowe takie motywy ma tutaj jeszcze przeplatane. Bardzo ładna, bardzo seksowna. I powiem Wam, że ona mimo tego, że ma taki wzór, to nie pogrubia. To jest dla mnie bardzo ważne i optycznie nawet powiem Wam, że wyszczupla ta sukieneczka. Bardzo fajna. To jest tak, wydaje mi się, że to jest bawełna, ale tak jak mówiłam, ja nie znam się za bardzo na materiałach. Jest bardzo fajna, taka leciutka, przewiewna. Na upały będzie super. Może jutro nawet ją założę i może zrobię jakiś outfit i Wam pokażę. I ostatnią rzeczą, już naprawdę ostatnią rzeczą, już więcej nic nie kupowałam, była bluzeczka w takim kolorze różowym. Na pewno w kamerce, znaczy w aparacie nie będzie tego widać, ale uwierzcie mi, że to jest taka żarówa, bardzo modny w tym sezonie kolor. I ona jest taka bez rękawów, taka dotąd, jak widać zresztą. I tu ma taką siateczkę.
I z tyłu również. I z tyłu ma oczywiście suwaczek, tylko że jest srebrny. No ale przeżyjemy. Bardzo fajna taka. Dobrze leży i również jest z takiego materiału rozciągliwego. Może z bawełny, chociaż nie wiem, czy to bawełna. Dla mnie wszystkie <laughs> ubrania są z bawełny. No ale nieważne. Bardzo ładna. Bardzo modna. No, to wszystko. I to wszystko, to są wszystkie moje rzeczy ostatnio kupione. Jest tego sporo, ale tak jak Wam mówiłam, po prostu musiałam wszystko sobie wymienić. Nie miałam się w co ubrać tak naprawdę, no niestety. Czasami tak bywa. Mam nadzieję, że się Wam filmik spodobał, że może coś podpatrzyłyście u mnie fajnego. Na pewno te rzeczy są jeszcze, no one nawet nie były poprzeceniane, więc możecie nawet czekać na jakieś wyprzedaże, przeceny. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, zapraszam do komentowania, zapraszam do kciukowania <laughs> i pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa. Buziaczki.